Zbadaj i zobacz, że żaden prorok nie powstaje z Galilei. Galilea to były swoiste peryferia. Nic dobrego nie mogło wyjść z Galilei. Tak myśleli uczeni w piśmie, faryzeusze. Być może i ty dzisiaj tak sobie myślisz, co mnie dobrego może spotkać w mojej chacie, w moim pokoju, co ciekawego mogą mi powiedzieć moi rodzice. Masz takie przeświadczenie, że nic dobrego podczas tej przymusowej kwarantanny się nie wydarzy. I okaże się, że jest zupełnie inaczej, bo Pan Bóg właśnie w tej dziwnej sytuacji, w której się znajdujesz, może dokonać czegoś niezwykłego. Nikt się nie spodziewał, że Mesjasz przyjdzie z Galilei, a jednak z tych peryferii przyszedł ten, który dał zbawienie całemu światu. Może właśnie ten czas przebywania na takich życiowych peryferiach przygotowuje ciebie do czegoś większego. Nie traktuj tego czasu jako kary, ale jest to czas łaski. Przyjmij go i dziękuj Bogu za to, że zaprosił cię do tego, by nieco wyhamować.